Dzień dobry!
Dzień dobry!
Witamy Państwa po dość długiej przerwie, a witają Was Anna Koziarska
An i Przemysław Trawczyński. Zapraszamy na kolejny odcinek C W R K D I Z News. Od czego zaczynamy nasz serwis?
Jak zawsze zaczynamy od dobrych i istotnych wieści dotyczących C W R K D I Z w Koninie. Otóż z ogromną satysfakcją informujemy, że nasze centrum otrzymało akredytację w sektorze kształcenie i szkolenia zawodowe w ramach akcji pierwszej programu Erasmus plus. Słowem, jesteśmy gotowi na nowe wyzwania i przedsięwzięcia realizowane z Erasmusem. Kolejna, jeszcze ciepła i równie satysfakcjonująca wiadomość dotyczy programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy. Kilka dni temu fundusz ogłosił wyniki oceny merytorycznej wniosków wstępnych w konkursie na projekty tematyczne. Wniosek Młodzieżowe Aktywizacje Towarzystwa Samorządowego złożone w partnerstwie z Centrum znalazł się w grupie zakwalifikowanych do drugiego etapu konkursu.
Odpowiadając na potrzeby promocji szkół branżowych i techników oraz w związku ze zbliżającą się rekrutacją na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi, zapraszamy Państwa do współpracy przy tworzeniu inicjatywy pod nazwą Drzwi Otwarte. Udostępnimy dla Państwa specjalną stronę internetową w w w kropka drzwi otwarte kropka edu kropka p l. Na tej stronie uporządkowany pakiet informacji ze wszystkich szkół w jednym miejscu i formacie to przejrzysta prezentacja oferty edukacyjnej naszego regionu. Z pewnością ułatwi to pracę doradców zawodowych oraz stanie się przewodnikiem dla rodziców i absolwentów szkół podstawowych przy wyborze dalszego kierunku kształcenia.
Aniu, w jaki sposób można korzystać z tego narzędzia?
Żeby szkoła mogła dołączyć do witryny Drzwi Otwarte organizowanej przez nasze centrum, należy wypełnić odpowiednie załączniki, a po wszystkie szczegóły zapraszamy do kontaktu z centrum. Szanowni Państwo, a teraz kilka aktualności na temat projektu Kierunek Kształcenie Dualne przyszłością powiatu tureckiego.
Kolejny etap działań projektowych za nami. Po zakończeniu prac organizacyjnych i podpisaniu przez partnerów projektu porozumienia o utworzeniu Punktu Informacji i Kariery w Turku zainaugurowano jego działalność. Nasi doradcy zawodowi są już do dyspozycji uczestników projektu w nowoczesnych pomieszczeniach Tureckiej Izby Gospodarczej. szóstego i osiemnastego lutego natomiast w Zespole Szkół Technicznych w Turku oraz w Zespole Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich odbyło się uroczyste wręczenie dyplomów oraz certyfikatów po ukończeniu szkoleń podnoszących kwalifikacje uczniów. Wydarzenie to było jednocześnie podsumowaniem kolejnego etapu projektu.
Czas podsumować zajęcia z doradztwa zawodowego, które C W R K D I Z w Koninie organizuje dla młodzieży szkolnej.
Zajęcia odbywają się poprzez platformy internetowe ClickMeeting lub Teams. W lutym tego roku zorganizowaliśmy dwanaście warsztatów tematycznych. W warsztatach udział wzięło dziewięć szkół, jedna ponadpodstawowa oraz osiem szkół podstawowych. Łącznie prawie trzysta osób skorzystało z oferty centrum. Poruszane tematy dotyczyły kompetencji i zawodów przyszłości oraz wejścia na rynek pracy.
A teraz przechodzimy do kolejnej wiadomości. Analiza potrzeb i wyzwań w kształceniu zawodowym w Wielkopolsce Wschodniej. Taki temat podjęli w sposób roboczy uczestnicy spotkania online z-, zorganizowanego przez Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego w Koninie. Spotkanie odbyło się drugiego lutego, a jego celem była identyfikacja kluczowych potrzeb i wyzwań dla subregionu konińskiego w kwestii kształcenia i doradztwa zawodowego w obecnej covidowej sytuacji.
W wydarzeniu uczestniczyli dyrektorzy szkół prowadzących kształcenie zawodowe w naszym regionie, przedstawiciele cechów rzemiosł różnych oraz przedsiębiorcy, dyrektorzy i pracownicy C W R K D I Z z Wielkopolski. Swoją obecnością zaszczyciły nas pani Paulina Stochniałek, członek zarządu województwa wielkopolskiego, oraz pani dyrektor Dorota Kinal, dyrektor Departamentu Edukacji i Nauki Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego. Serdecznie zapraszamy do udziału w targach edukacyjnych w dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego kwietnia tego roku na platformie internetowej. W tym roku targi odbędą się pod hasłem Uwaga Edukacja. Targi edukacyjne to wydarzenie, które każdego roku przyciąga rzesze odwiedzających z całej Wielkopolski, a także z Polski i z zagranicy. W ubiegłych latach stoiska targowe odwiedziło ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Wśród nich uczniowie, rodzice, studenci, nauczyciele, dyrektorzy szkół czy przedstawiciele organów prowadzących.
Program konferencji i szczegóły już wkrótce. Szukajcie wszelkich informacji na stronach i fanpage'ach naszych centrów. Wszystkie szkolenia, konferencje i warsztaty dla uczestników są jak zwykle bezpłatne. Ponadto, jak co roku, wydarzenie to będzie przede wszystkim platformą wymiany doświadczeń edukacyjnych wspierających uczniów, rodziców w trafnym wyborze dalszej drogi edukacyjnej i zawodowej.
Zapraszamy na cykliczne informacje dotyczące rynku pracy wczoraj i dziś.
Prognozy dla rynku pracy w dwa tysiące trzydziestym roku. Za kilkanaście lat rynek pracy będzie wyglądał zupełnie inaczej. Choć zawód przyszłości już obecnie posiada dziesięć procent osób, to siedemdziesiąt procent z nas będzie musiało zmienić sposób wykonywania swojej profesji.
A dwadzieścia procent powinno liczyć się z tym, że ich obowiązki przejmą roboty. Rozwój technologii przyniesie jednak również nowe miejsca pracy. Ludzie pozostaną niezastąpieni, ale pod jednym warunkiem. Muszą być gotowi na ustawiczną naukę. I jeszcze jedna ciekawostka z rynku pracy. Czy wiesz, Aniu, ile aktualnie może zarabiać astronauta?
Europejska Agencja Kosmiczna rozpoczyna rekrutację chętnych do udziału w misjach kosmicznych. Wynagrodzenie astronautów będzie uzależnione od bardzo wielu czynników, takich jak wykształcenie czy doświadczenie zawodowe. Poziom zarobków może wynosić nawet osiem tysięcy euro miesięcznie.
Wysyłajcie swoje aplikacje.
Zapraszamy do części zawodoznawczej naszego cyklu. A o jakim zawodzie będziemy mówić?
Dziś zaprezentujemy Wam zawód szwaczki w nowoczesnej firmie z naszego regionu.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Profim to firma z siedzibą w Turku, ponad trzydzieści lat tradycji w produkcji i sprzedaży z sukcesem na rynkach polskich i nie tylko europejskich siedzisk biurowych. Jesteśmy jedną z wiodących firm w tej kategorii produktów w Polsce. Niespełna dwa lata temu dołączyliśmy do międzynarodowej grupy Flokk z siedzibą w Oslo, która specjalizuje się w tej samej kategorii produktów. Od lat i od początku istnienia jesteśmy związani z, z Turkiem i z powiatem tureckim. Tutaj mamy zakład produkcyjny, mamy dział sprzedaży, dział marketingu, całą organizację, która przez wiele lat pracowała na ten sukces. Nasze działania są realizowane w ponad osiemdziesięciu krajach świata i w związku z tym potrzebujemy pracowników, potrzebujemy specjalistów, specjalistów w określonej dziedzinie. Przede wszystkim są to osoby o specjalności szwaczka, szwacz, ale oczywiście też potrzebujemy tapicerów, sprzedawców, marketingowców, generalnie dobrych i zaangażowanych ludzi, którzy chcą dołoży, dołączyć do naszego zespołu.
Lubię swoją pracę, dlatego poszłam do szkoły krawieckiej, bo z niczego można sobie coś uszyć.
No nie każda osoba jest taka, że może iść tam do jakiejś wyższej szkoły. Uczymy się różnych umiejętności, a jeśli skończymy naukę szycia, możemy również podnieść swoje kwalifikacje i iść dalej gdzieś tam do wyższej szkoły.
Od zawsze lubiłam szyć, gdzieś tam podglądałam, jak moja mama szyje. Praktyki miałam tutaj trzy lata. Nauczyłam się tutaj w sumie zawodu.
Nie zamykamy drzwi przed nikim, staramy się stworzyć takie warunki pracy, żeby jak najłatwiejsze elementy mógł wykonywać każdy, kto do nas przyjdzie, z możliwością przyuczenia się do zawodu.
Generalnie w Profim aktualnie posiadamy w tej chwili sześć wydziałów produkcyjnych. Są to między innymi pianki cięte, pianki wylewane, Nasza nieoceniona szwalnia. Oprócz tego mamy jeszcze mały wydział stolarni oraz dwa wydziały montażu. W naszej firmie wytwarzamy dziennie nawet do trzech i pół tysiąca siedzisk, więc bardzo dużo i na pewno ta liczba robi wrażenie. Staramy się, aby nasze siedziska były ergonomiczne, ponieważ od tego zależy między innymi nasze zdrowie. Komfort i bezpieczeństwo są dla nas, były i są aktualnie bardzo ważne, dlatego staramy się, aby również nasze miejsca były bezpieczne i ergonomiczne. Jeśli posiadasz umiejętność szycia i szukasz pracy, będzie nam miło gościć Cię w naszym zespole. Serdecznie zapraszamy.
Tradycyjnie nasze spotkanie z Wami kończymy żenującym żartem prowadzących. Aniu, podejrzewam, że nie byłaś w wojsku, ale czy wiesz, jak brzmi wojskowa definicja słowa kałuża?
A i tu Cię zaskoczę, wiem, jest to akwen wodny bez znaczenia strategicznego. Dziękujemy za uwagę.
Do zobaczenia w następnym odcinku.